Siema, siema, ja jestem Maciej i witam was w kolejnym odcineczku z Wowika. W poprzednim odcinku udało nam się wbić ten czterdziesty i myślę, że dzisiaj troszeczkę pociśniemy i dobijemy do tego pięćdziesiątego, nie? A później będziemy mogli już lecieć yy, z tym Shadowlands. Powiem wam, że co prawda odblokowałem questy w tym High Mountain, bo jakoś tam, wiecie, przeszedłem, ale jednak pójdę do tego Val'sharah, bo ten, bo nie lubię takich terenów górzystych, także myślę, że zaczniemy sobie questy tam i na spokojnie dobijemy ten pięćdziesiąty poziom, nie? Dobra, to lecimy do Val'sharah. Val'sharah, myślałem, że to jest Val'sharan. Let's go! O, tak szybko znalazłem mi ten loszek. No lecimy, nie? Powiem wam, że nie spodziewałem się tego, bo jest jedenasta rano. I znalazłem mi loszek na dungeon, na dungeon, który jest z Legionu. Udało się. Powiem wam, że już myślałem, że ten, że nie będę mógł iść, bo leciałem. Ale udało się. I jaki to jest dungeon? Aha, to jest dungeon z tego, z Legionu, dobra, czyli się udało. A, ja pamiętam ten dungeon. Ja pamiętam, go robiłem kilka razy. Za czasów właśnie Legionu. No i to by było na tyle. I co mamy? O, dwadzieścia dwa golda. No tego jeszcze nie było. Powiem wam, że całkiem dobry starcik mamy. I wybaczcie, że ten, że z boku ten, tam po drugiej stronie był ten pasek czarny, ale przypadkiem usunąłem, po, posunąłem okno w bok i nie zauważyłem tego, ale już naprawiłem, nie? Także dobra, mamy pierwszy questik w tym. Kurde, jaka fajna lokacja. Zdecydowanie lepsza niż ten High Mountain. Ile bym zrobił, ale jadę na tym. O, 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 o. Idziemy z tutaj w dół, bo tutaj widzę, że też jest ten. To możliwe, że to będzie jakoś połączone. Jeśli nie, to ten, to zostawię, a pewnie jakiś quest nas tam i tak zaprowadzi. Na czterdziestym piątym poziomie już będę mógł ten. Będę mógł trzeci ten yy, kamień do artefaktów wsadzić. I będzie mocniejszy. Nie wiem, jak jest ten później z tym, czy to będzie działało, czy nie. Zobaczymy, nie? O, level biję. <laughs> Tak dziwnie. Powiem wam, że kurde, strasznie podoba mi się ta lokacja. Jest taka bajkowa, nie? Magiczna. Mega, mega mi się podoba. Mam nadzieję, że w Shadowlands będzie coś, coś podobnego do tego. Może ten, yy, dostanę jakieś kolejne, nie? W tej samej lokacji. Żeby nie biegać sto razy, to lepiej oddać. Jednak nie. O, a cóż to? Ranny niedźwiadek. To jest chyba druid, nie? Mm.
dwieście pięćdziesiąt questów zrobiłem już na tej postaci. Mam wrażenie, że te questy jakieś takie prostsze są. Muszę zabijać tylko po osiem mobów. Wcześniej było więcej, teraz jakoś tak. Nie wiem, czemu tak jest. No to mi tam nie, nie przeszkadza, nie? Fajne jest to, że jak ten... Yy, jak daję te doty na przeciwników i wciskam tam, żeby, wiecie, zmienić cel, to za każdym razem nam-, namierza mi innego przeciwnika. To wtedy łatwiej jest to narzucić wszystko, nie? Mega spoko to zrobili. Widzę, że ta lokacja się o, opiera na, na śnie. Wszyscy ten śnią. Coś ze snem tutaj jest nie tak. Może chodzi o śniącego. Śniący zaatakował świat y, WoWa. Dobra, wszystkie quesciki mamy. Bardzo prościutkie te questy są, powiem wam, nie? Że bardzo przyjemnie się je robi, nie są jakoś takie uciążliwe. Że muszę tam, wiecie, pięćdziesiąt mobów zabić czy coś. Tylko takie na luziku są. Uuu, zbliżamy się do jakiejś dziwnej lokacji, takiej, wiecie, mrocznej. O kurde, zostałem ten, sklonowany. Dobra, nie będę się pieprzył. Lecimy od razu, na pełnej paku. Strzym do ludu. Nowy skill dostałem i widzę, że to ten, jakby rage mogę ściągnąć z sojusznika. No bez szału, a to? A, to jest ten sleep. Jakieś takie skille dostaję. Mech. Oho, kolejny dungeon. O, kolejny dungeon z y, Legionu. I to jest chyba ten loch, o którym wam... Nie, dobra, to jednak nie jest ten loch. Powiem wam, że ten koleś bardzo fajnie tankuje, tak wiecie, ogarnia, ogarnia te ścieżki, żeby wszystkich mobów nie, pulo-, nie pulować. I jak bijemy te bossy, te wiecie, takie mocniejsze mobki, to je odciąga od innych, żebyśmy wszystkich nie pulowali. Całkiem fajnie to robi. Zwycięstwo. Co my tu mamy? No, coś tam poleciało. Coś tam dostałem ciekawego. I poziom czterdziesty drugi. Dobra, zrobiliśmy wszystkie questy tutaj, teraz pójdziemy. Chociaż kurde, hmm. Czy tu? Mi się wydaje, że jak pójdę tu, wezmę ten, to tutaj będziemy coś bić i ten. Tutaj nie ma sensu. Bo to długo, dużo czasu zajmuje, a lepiej po prostu robić questy i przy okazji ten. Czekajcie, bo dostałem nowy quest, nowy ten, nowy skill. Aha, to jest na healera, że mogę go zbuffować i powiem wam, że czuję się troszeczkę bardziej wytrzymały, nie? Tak szybko zdrowie mi już nie spada. I dodatkowo prawie cały czas się leczę. Jeszcze mam taki y, artefakt, czy nie wiem, jak to się nazywa, trinket. Trinket, no. Który mnie leczy za każdym razem, kiedy kogoś zabije, więc jest mega spoko, nie? Powiem wam, że w porównaniu do innych tych Warzone'ów, ten zrobiłem bardzo szybko, nie? Nie wiem, czemu tak, tak jest. Na tej mapce wszystko wydaje się być zdecydowanie łatwiejsze niż na tych innych.
A powiem wam, że nawet spoko, bo szybciej ten pięćdziesiąty wbije, nie? I będziemy mogli w te Shadowlandsy w końcu pograć. Dobra, tutaj zrobione, to lecimy dalej tutaj. Albo do góry. Nie, no pójdziemy tu. Przy, przy okazji odblokujemy ten, ten, to miejsce tutaj. Do lotu. I powiem wam, że przyjemnie ten X P leci. Spoko się te mopki bije, tylko problem był z tymi harpiami właśnie. O, tutaj jakiś ziomek z tego, z... Z hordy. trzydziesty poziom ma, nie będę go zabijał, bo nie jestem gnojem. Kurde, patrzcie jaki tigri fajny. Jak fajnie wygląda. Kurde. Jeszcze ma pancerz na sobie. O, kolejny dungeon. Dobra, lecimy. O, teraz jest Lich King. Nieźle, nieźle. I widzę, że questy też są. Tego nigdy nie robiłem. Widzę, że jest podobne do tego. Podobne do tego, co wcześniej robiliśmy. Finałowy boss, który nie wygląda zbytnio... O, dobra, jednak wygląda. <laughs> Chciałem powiedzieć, że nie wygląda zbytnio przekonująco, ale się zmieniła. I się udało. I poziom czterdziesty trzeci wleciał. Będzie dropik. O! Coś poleciało. Cóż to jest? Yy, zwiększa siłę tych umiejętności. Nie, ale w sumie item level ma wyższy, to za co mógłbym to zamienić? Yy, za nic, dobra, jednak tego nie biorę. Dobra, bo jestem bity na starcie od razu. Uuu, to było dobre. Bije, klepie, klepie, a to nagle ten wyskakuje. Tigri. Dobra, tu jest boss. Próbuję go ciepnąć. Strasznie wytrzymały jest, nie? Gnój. I co? Poleciało coś fajnego? Yy, nic. <clears throat> Wiecie co? Jestem ciekaw, czy jak zmieniam ten, yy, wiecie, dodatek na ten nowszy, to czy te, te, nie wiem gdzie to się patrzy, tutaj. Czy to jakoś dostaje za to jakąś nagrodę, czy coś? Może przechodzi na, na kolejny ten, czy coś, nie wiem, nie wiem jak to działa. Czy po prostu się traci. Dobra, spróbuję wziąć kilka naraz teraz. No całkiem okej, co prawda troszkę hapsa mi spadło, ale okej. Uuu, trzy tysiące, o kurde. Takiego kryciora jeszcze nie miałem, nie? I pięknie, piętnaście tysięcy X P-ka wleciało. Został mi jeszcze jeden kościk w tej lokacji. I lecimy dalej. Uuu.
Będziemy z nim walczyć? A nie, to jest tylko hologram jakby. Oho, tego wilka ten. Udało im się przenieść na ich stronę. Znaczy się przenieść, wiecie o co chodzi. O. Nie spodziewałem się, że będziemy musieli go zabić. Po tym jak nam pomógł, no ale cóż. Bywa. <laughs> Na wojnie tak się dzieje. Dobra, wszystko zrobione, to pójdziemy sobie tutaj do góry. I tam po drodze też są jakieś kweściki. Sprzedałem przypadkiem ten, yy, ten itemek do artefaktu, który miał mi zwiększyć poziom na czterdziestym piątym. Ale pewnie dostanę coś z questa, nie? Więc nie ma się co przejmować też zbytnio. A, tu jest, dobra. U. A to co? Aha, czyli muszę ten, jakby... Okej. Nie zauważyłem tego. Powiem wam, że fajnie to wygląda tutaj pod tym, nie? Takie korzenie, fajnie to zrobili. Mogę dwa na raz? Easy. Widzę, że ten centaur już jest taki, wiecie, troszeczkę... Już po nim, nie? <laughs> Normalnie już po nim. Aha. No dobra, jednak, jednak jakoś się go chyba wyleczyło. Ale już był taki, wiecie, nie? Czerwony cały, popękany. O kurde. Co to za smok? Jak ma koronę, patrzcie na to. O, jakiś ziomek z tego. Z hordy. Dobra, widzę, że jednak ten, ten nic mu nie pomogło i dalej jest popękany, nie? Mówiłem wam, że już po nim. Widzę, że tutaj ten, ten koszmar pochłonął kawałek lokacji. Ogólnie powiem wam, że ten koszmar kojarzy mi się z tym, yy, z Guild Wars. Bo tam jak się grało tymi roślinnymi, zapomniałem jakąś na Sylwanii? Nie, czekajcie. No jakoś tak. To ten, to tam też właśnie byli ci od snu i ci od koszmaru, nie? I tutaj jest podobny motyw. Dobra, kolejny dungeon, lecimy, nie? Co tym razem? Yy, nie. A dobra, to też robiłem. No i prawie poziom wbiłem, oddając te questy stare. Widzicie? Dobrze, że nie porzucałem. O, level up. czterdziesty czwarty. Na czterdziestym piątym będziemy mieć nowy talent i odblokuje nam się finałowy slot na ten, nie? Finałowy slot na... No na podbijanie poziomu w tym, nie? W, w tej broni, w tym artefakcie.
O shit. <laughs> Co to było? Ale mnie odrzucili. Jaki żal. Wszyscy poginęli, ale pan tank się tym nie przejmuje, wali przed siebie, nie? Krótka piłka. <laughs> Nie ma tanka, ale... Znaczy nie ma healera, ale... Kurde, i wszystko poluje, co się da. <laughs> Co za typ. O panie. Nie wiem, co on, co on robi, ten koleś tutaj. <sighs> Koleś jeszcze na healera ten zwalił winę, nie? Co za typ. Masakra. Widział, że koleś zginął, a i tak przed siebie ciśnie, nie? Tacy są najlepsi normalnie. I się udało. Szkoda ni- niestety, że ten tank był taki... Ja się nie zdziwię, jak on zaraz wyjdzie po prostu z tego. Jak my będziemy bić. Dobra, jednak nie wyszedł. <laughs> A, wyszedł, ty. Nie, nie wyszedł. I co my tu mamy? Jakiś shit. Dobra, jakoś poszło z tym, z tym lożkiem. Powiem wam, że ten tank był strasznym gównem, nie? Nie to, że był chamem, to jeszcze był gównem. <laughs> Także taka, wiecie, najgorsza kombinacja, nie? Parę quescików i mamy ten, kurde, walkę. Także będzie ten, będzie łatwy exp. Yy, gdzie to nas zaprowadza ten quest? Aż tutaj, dobra, my idziemy tu. Dam radę pokonać tych dużych. O kurde, na strzała padłem. Cholera. Dobra, czyli jednak nie miałem z nim walczyć. <laughs> Wiecie co, pójdę oddam ten quest i być może będziemy mieć jakiś ten, żeby zabić tego bossa na środku, nie? Ten, co mnie na strzała wziął. Dobra, nic nie dostałem, więc co? Po prostu zrobię sobie to do końca. I lecimy w dół, nie? Dobra, udało się. Yy, nie walczę z tym dużym, nie chce mi się.
I dream world.
Oho. Da się go uratować? Chyba nie. <laughs> Umarł. Został pochłonięty przez ten koszmar. O, Malfurion się zdenerwował. Mi się wydaje, że ten koleś, znaczy ten centaur, będzie później jakimś bossem, nie?
Cenarius' loss has left Malfurion unable to see reason. Make haste to the World Tree. He may be headed there all.
Too ready to take reckless risks. Meanwhile, you and I will follow his trail from here. Malfurion must not
Malfurion? Czyli źle czytam jego imię. No nic, musimy mu teraz pomóc, nie? Bo ten... Bo inaczej polegnie bez nas.
Courage.
U, patrzcie, na jakim dużo smoku będziemy lecieć. Kurde. Fajnie by takiego monta dali, nie? Wielkiego. O kurde, no nie, niezwykłe. Z pięćdziesiąt tych musimy zabić. Paku. Aha, dobra. Powiem, że mogli zrobić ten quest taki, że po prostu latamy i ataka- atakujemy z góry. Bo tak to tylko chodzę i klikam, nie? <laughs> Trochę głupie to jest. O, finałowy pojedynek nas czeka. Z tym, tym ziomeczkiem, o którym mówiłem wcześniej. Co wygląda jak Demon Hunter. A nie, jednak to nie jest on. Powiem wam, że został bardzo szybko pojechany, nie? Bardzo szybko został zbity. O, jakiś skarb. I co my tu mamy? Nic ciekawego. Będzie czterdziesty piąty.
Tell me,
Co bierzemy? Bierzemy to. Pięknie, czterdziesty piąty poziom, panie i panowie. Dostaliśmy, dostaliśmy nowy talencik też. Yy, dobra, ten sprawia, że czas trwania tej umiejętności jest wydłużony na dwie sekundy i w trakcie jej trwania mogę ten, mogę kastować umiejętności w ruchu, nie? To jest całkiem spoko. Ten sprawia, że yy, ta umiejętność jest ten, yy, mocniejsza i mogę ją użyć na innym celu, który jest w okolicy. Znaczy automatycznie się używa, tak jak ten. A to dodaje mi nową umiejętność. I powiem wam, że myślę między tym, to jest myślę, że bardziej pod P V P, jak, jak walczę z kilkoma celami, to jest, wezmę to. Najwyżej później sobie zmienię.